Hello, hello, moje głuptasy. Właśnie i Basia idzie trasą Zielonym Wzgórzem, trasą Niepodległości do Biedronki na Starosielce. Po chipsy, kole, po coś jeszcze, bo jestem niezdecydowana. I muszę jechać później do siostry na Towarową. Albo dwunastką, albo ósemką. No wiecie, jestem ambasadorką kampanii Avon. Od jutra startuje kampania druga, czyli katalog 2 luty 2022. A, zapomniałabym, wiecie co, w Avonie jest tak teraz, że jeżeli konsultantka przez rok nie zamawia kosmetyków, to jej konto wygasa automatycznie. A jeżeli chcesz drugi raz się zapisać, to musisz ten. No, jeżeli chcesz drugi raz się zapisać, to musicie mieć nowy numer personalny. Ja nie muszę, bo ja jestem w Avon od 31 lipca 2014 i mam ten sam numer personalny 8 lat, dlatego że mam zamówienia. A ten niby mój znajomy mówi, że ma nowy numer personalny. No to faktycznie wcześniej Avon go wywalił, bo nie miał zamówień. A zresztą miałem dwa zamówienia na malutką kwotę żenua. Dobra, będę kończyła, bo jest zimno, idę do tej Biedronki. Pa, do później.